Cześć! Nowy rok, nowa kuchnia i odpowiedź na pytanie, jak przygotować wegański lunchbox. Zaczniemy od warzyw. Dowiecie się mnóstwo ciekawostek na temat na przykład tego, jak upiec czosnek w zupełnie innym stylu. Zaczynam od obrania składników. Kroję moje warzywa w słupki. Warzywa przekładam na blaszkę, skropię je zaraz oliwą i oprószę solą oraz słodką wędzoną papryką. Ja chcę, żeby te frytki warzywne zupełnie inaczej smakowały, żeby ten lunchbox był przede wszystkim bogaty w smak. I słodka wędzona papryka. Piekarnik nastawiłam już na temperaturę dwieście stopni. Z funkcją grzania góra-dół. Teraz delikatnie wymasujcie warzywa w oliwie i przyprawach, tak żeby oliwa pokryła każdy kawałek. Takie warzywa włożę do piekarnika na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Dobra. A! Najważniejsze, chcieliście czosnek pieczony. Czosnek będzie potrzebny do przygotowania wegańskiego sosu alioli, ale już teraz mogę wykorzystać ciepło piekarnika, żeby go przygotować. Dobra, mamy czosnek. I teraz tak, to znacie, przekrajamy go w połowie. Mogłabym go tutaj wrzucić, ale on mógłby mi się tak, wiecie, spalić z góry, a my tego nie chcemy. Więc zobaczcie ten, ten trik. Mamy papier do pieczenia i niby wszystko jest oczywiste, ale zdecydowanie lepiej zachowa się ten papier, jeżeli go zmoczę. Mocno odciskam, mocno go odciskam, mocno. I zobaczcie, jaki on się zrobił piękny i plastyczny. Więc teraz taki czosnek wkładam po prostu do papieru, zwijam i dodaję do warzyw. Dobra, pieczemy. A, no i odsyłam Was do przepisów, całej playlisty z wegańskimi przepisami. Warto skorzystać. To teraz pora na kotleciki a la falafele. Ale ja chciałam znowu, żeby totalnie były inne niż wszystkie, które widzicie w sieci, a przy tym wyjątkowe. Więc yy, w moim M C Smart zmiksuję składniki, bo to po prostu ułatwia pracę. Potrzebujemy szalotki, czosnku, odcedzoną czerwoną fasolę. Dobra. Czymś, co zwiąże wszystko w całość, będzie zmielone siemię lniane. Dodatkowo kumin, dużo kolendry i dużo pietruszki. I teraz coś, co pozwoli nam się cudownie zabawić teksturą, czyli uwaga, uwaga, namoczony gorącą wodą i odcedzony słonecznik. Doda cudownej tekstury całości. No i teraz wszystko musimy zmiksować, ale niezbyt drobno. Ja chcę, żeby te kawałki warzyw i tych składników były wyczuwalne. Okej.
Wypróbuję sobie najpierw czas e, dziesięć sekund dla obrotów pięciu. Zaczynamy. To jest super, że tutaj mamy dowolność, że tutaj możemy sami kontrolować cały proces. I to jest właśnie taka konsystencja, którą chciałam uzyskać. Ale to nie koniec, bo trafi tutaj jeszcze ugotowana komosa ryżowa, źródło białka i cudowne ziarno. Dodaję do mojej masy i wszystko doprawię solą, tylko solą i aż solą. Dodam jeszcze odrobinę oliwy. Teraz dosłownie dziesięć sekund i tylko wymieszanie składników. Jedynka, najsłabsze obroty. Składniki pięknie się połączyły i zaraz będę formowała z tego wszystkiego wspomniane kotleciki. I możecie je, uwaga, smażyć na patelni od razu lub włożyć do piekarnika. To teraz moje kotleciki będę piekła, więc dodam je do warzyw po prostu. Ale tu pachnie ten czosnek. Już teraz go wyciągnę, zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku i dodam kotleciki. Dosłownie dziesięć piętnaście minut z warzywami. I teraz coś, co kocham. Aioli, czyli coś na bazie majonezu, ale my to zrobimy w wersji wegańskiej. Pieczony czosnek połączony z innymi składnikami. Teraz go po prostu wycisnę do miseczki. I teraz, żeby zrobić idealny wegański sos aioli, przerzucam cały mój pieczony czosnek, ale w wersji wegańskiej muszę użyć ponownie orzechów. I orzechy nerkowca są tym składnikiem kuchni wegańskiej, który zastępuje właśnie wiele produktów. Możemy go używać do twarożków, do tworzenia masła, ale musicie go namoczyć, musicie je namoczyć e, przez noc. Zobaczcie, jak się rozpadają. E, około szklankę orzechów przerzucam do misy M C Smart. Dobra. I teraz dodam e, sok z cytryny. Kolejny ważny składnik to musztarda Dijon. Ona zaostrzy całość, gdyż czosnek podczas pieczenia stał się łagodniejszy. Teraz do całości dodam jeszcze e, oliwę, odrobinę. I teraz wszystko będę miksowała. E, ważne jest, żeby wszystko było niesamowicie aksamitne, jednolite, jedwabiste w konsystencji. Więc ustawienia własne, minutka na najwyższych obrotach, ale, ale przez otwór w pokrywie będę stopniowo wlewać wodę z ciecierzycy, czyli tak zwaną aquafabę. Ona powoduje, że podczas miksowania zacznie się wszystko ubijać i powstanie nam wegański majonez, a raczej sos aioli. No to zaczynamy.
Genialny, genialny. No a teraz pora na stworzenie lunchboxu. Ale zanim to zrobimy, odeślę Was do przepisu na dal. Równie fantastyczny przepis. Teraz do mojego lunchboxa wykładam warzywa. Ale wiecie co? Najpierw ich spróbuję. Mmm, mm. Jemy oczami, więc ja sobie dodam jeszcze odrobinę kolendry. I pamiętajcie, że ten lunchbox możecie jeść na ciepło, na zimno, odgrzać w pracy. O każdej porze dnia i nocy będzie smakować obłędnie. Jeżeli macie jakieś pytania, jak coś zrobić albo co dla Was przygotować, zostawcie komentarz. Zrobię to z przyjemnością. A teraz się z Wami żegnam i lecę dalej do pracy.